Panie Krzysztofie, dla kogoś takiego jak pan, no właśnie, dziękuję, bo to o tej książce też będziemy rozmawiać.
Książka dla pani.
Dla kogoś takiego jak pan, czyli pasjonata historii, a już w ogóle skupionego na historii miasta Bydgoszczy i regionu, taka okazja jak stulecie powrotu Bydgoszczy do Polski, no to był chyba świetny moment, by po pierwsze napisać książkę, przygotować jakieś prelekcje, poszukać informacji, o których może nie wszyscy wiedzieli.
No jak to mówię, jechać do Paryża i nie zobaczyć wieży Eiffla, to by było na tej samej zasadzie. Oczywiście tak pół roku temu myślałem nad tym, jak tutaj mm, uczcić, powiedzmy, swoją pracą to stulecie niepodległości odzyskania przez Bydgoszcz. No i tak pomyślałem, że warto by było napisać książkę, bo do tej pory powstało oczywiście kilka różnych publikacji, lepszych lub gorszych, ale trzeba je było zebrać wszystkie informacje, poszperać jeszcze po archiwach, po różnych muzeach, po zbiorach prywatnych też, żeby zobaczyć jakieś nowe zdjęcia może, co też się udało. Więc, więc książka ogólnie powstała w ciągu sześciu miesięcy, no i ją mamy właśnie dzisiaj. W sumie już od tygodnia jest dostępna na rynku wydawniczym. Mieliśmy spotkanie duże promocyjne w kinie Pomorzanii niedawno. Dzięki grupie Moderator było to możliwe, nam użyczyła salę. No, książka jest też finansowana przez Urząd Miasta Bydgoszczy, więc to dodatkowe środki zawsze się przydały. No ale oprócz tego mieliśmy jeszcze premierę właśnie filmu na stulecie niepodległości. Z tym filmem teraz jeżdżę po różnych wykładach, różnych stowarzyszeniach, ale głównie po szkołach, po bydgoskich szkołach średnich, podstawowych i spotykam się z dzieciakami i tam im opowiadam przez godzinę czasu właśnie o tym stuleciu niepodległości, jak to wyglądało. Pokazuję im książkę oczywiście, <laughs> nie namawiam do kupna, bo to jest jedna szkoła, ale, ale pokazuję, że książki też warto czytać. Natomiast no, głównym punktem programu jest potem właśnie emisja tego filmu.
Mhm. Tak pomyślałam, że no, taka okazja zdarzy się raz na sto lat, ale że to cudownie, że Bydgoszcz przygotowywała się do tego wydarzenia i do tego, by ten rok był taki wyjątkowy, ale też sami bydgoszczanie przygotowywali się do, do, do tego wyjątkowego roku i chętnie uczestniczą w tych wszystkich rocznicowych wydarzeniach.
No tak, no taka okazja dla naszego pokolenia i następnych pewnie dwóch już się nie, nie pojawi, bo następne sto lat raczej nie przeżyjemy, niestety. No i to mi się bardzo podobało. Może najpierw troszeczkę tego gorzkiego smaku, czyli miasto było za słabo udekorowane, w różne flagi i tak dalej. Przecież mieliśmy trzydzieści tysięcy flag. Tak naprawdę gdzie one się podziały? Idąc głównymi ulicami miasta, idąc starym rynkiem, tych flag zupełnie nie było widać. Jakieś pojedyncze.
Ja mieszkam na ulicy dwudziestego stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku, <laughs> więc ludzie mówią, że to pewny omen jest nawet co do mojej tutaj najnowszej publikacji.
Ona cała powinna być w tych flagach.
Ona powinna być cała we flagach, a było ich raptem sześć. Ja wiem, że to są też prywatni kamienicznicy i tak dalej, ale mimo wszystko no to, to powinno tętnić życie, to powinno być flaga na fladze tak naprawdę. Tak jak to było w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Tak to samo powinno wyglądać tego, teraz tego trochę nie było. Natomiast sami ludzie, już pomijając te wywieszanie ty, tych flag, dosyć chętnie uczestniczyli. To było też widać podczas inscenizacji dziewiętnastego stycznia na płycie Starego Rynku, gdzie tych ludzi było naprawdę dużo. Tam pomijam kwestie jakieś tam organizacyjne, że niektórzy pisali, że nie do końca była możliwość, była dobra widoczność i tak dalej. No my tutaj z dziećmi akurat byliśmy całą rodziną, staliśmy tuż przy barierkach, udało się nagrywać nawet, więc, więc oczywiście byliśmy w miarę, powiedzmy, zadowoleni. No i działo się bardzo dużo rzeczy, co też niektórzy się o to obawiali, że jednak e, możemy nie podołać jako miasto, jako mieszkańcy temu wszystkiemu, ale uważam, że się udało i mimo pewnych tam niedociągnięć, mimo wszystko było super, wyszło naprawdę fajnie. Te wszystkie wydarzenia, to czasami aż był ból głowy, gdzie iść, w które miejsce, bo naprawdę było tego tak dużo.
Mhm. Poloneza też zatańczyliście na Starym Rynku?
Nie, bo pilnowaliśmy dzieci, <laughs> więc raczej dzieci wolały ganiać za żołnierzami niż uczestniczyć w pochodzie z polonezem.
Ale, no ale tak, ale to też takie wyjątkowe wydarzenie i na pewno wiele osób, które do tego Poloneza dołączyło, to będzie to też bardzo długo wspominać.
Na pewno wszystko, co się działo, zasługuje na uwagę, wszystko było fajne. Dla niektórych mniej, dla niektórych więcej. Każdy jakby korzystał z tych atrakcji, które bardziej sobie upodobał. Niektórzy woleli postrzelać z karabinu, inni potańczyć, więc to dla każdego coś dobrego tak naprawdę było i nikt nie wyszedł znudzony, czy też zniesmaczony, że czegoś, jemu jednak czegoś brakowało. Myślę, że takiej osoby w naszym mieście nie ma, choć malkontentów zawsze nie brakuje.
No tak, ale wydarzeń w tym roku wolności, bo to taki rok ten dwa tysiące dwudziesty w Bydgoszczy, będzie jeszcze pewnie sporo, no ale to teraz trochę historii.
Tak.
Co każdy z nas tu w Bydgoszczy powinien wiedzieć, co się wydarzyło te sto lat temu, o jakich postaciach my powinniśmy wspominać, bo czasami mówimy o Piłsudski, Piłsudski, Piłsudski. To jednak w Bydgoszczy nie do końca chyba tak tylko ten Piłsudski.
No, Piłsudski nigdy w Bydgoszczy nie do końca <laughs> był lubiany i szanowany.
No właśnie.
Natomiast, no co, co powinniśmy wiedzieć? Powinniśmy wiedzieć wszystko oczywiście, ale tak się nie da wiedzieć wszystkiego na każdy temat. Z osób, które tutaj powinniśmy pamiętać, no to na pewno No oczywiście wszystkie zasługują na uwagę, ale tak dla samych Bydgoszczan. Na pewno generał Dowbor-Muśnicki jako dowódca Powstania Wielkopolskiego i dowódca frontu, który wyzwalał tutaj Bydgoszcz. Na pewno major Bernard Śliwiński, który wkraczał do Bydgoszczy na czele żołnierzy z sześćdziesiątego drugiego Pułku Piechoty. Na pewno Jan Maciaszek jako pierwszy prezydent miasta. To są trzy postaci takie tutaj dla nas najważniejsze, ale na pewno też Wojciech Korfanty, na pewno Roman Dmowski, Ignacy Jan Paderewski, również ten Piłsudski, który w Bydgoszczy nigdy nie był zbytnio lubiany. To wszystko są postaci naszego tutaj, nasi mężowie stanu, można powiedzieć, ówczesnych czasów. No oni wszyscy zasługują na pamięć i, i w związku z tym też na szacunek.
Mhm.
Oni wszyscy się przysłużyli temu, że teraz mówimy w języku polskim i żyjemy sobie w wolnym kraju.
No ładnie pan powiedział. No, dostali tablice pamiątkowe, tak? Bo taka poszła cała seria tych tablic, są tutaj w mieście kilka.
Tak. No miałem okazję być też w komitecie takim honorowym a propos tablicy dla Romana Dmowskiego, jako człowieka, który jest uznawany, no i był przecież nim jako narodowiec, a dzisiaj słowo narodowiec, czy taka opinia narodowca cieszy się bardzo złą sławą. Jest to spowodowane różnymi politycznymi zagrywkami, nie do końca słusznymi, no ale na takie mamy czas.
Mhm. Był też plebiscyt Bydgoszczanie stulecia. No i tam no trochę właściwie my kobiety powinnyśmy się obrazić chyba, bo tam żadnej kobiety nie było. To, to tak rzeczywiście przez sto lat żadna kobieta nie zasłużyła na, na miano Bydgoszczanki stulecia?
Nie było żadnej, tak?
No nie było.
Nie, nie, nie zauważyłem tego.
<laughs>
Z męskiego, szowinistycznego punktu widzenia tego nie zauważyłem. No ale no tak, no na pewno chociażby Stefania Tuchułkowa, która, czy, czy redaktorka Wincentyna Teskowa, która prowadziła Dziennik Bydgoski. Myślę, że są to dwie postaci kobiet, które na pewno zasłużyłyby sobie na takie wyróżnienie.
Mhm. A wśród tych wyróżnionych ym, wszystko się zgadza, tak pana zdaniem?
Państwo, tak szczerze musiałbym mieć listę, bo nie pamiętam wszystkich, którzy zostali wyróżnieni. No na pewno cieszę się, że wyróżniony został Marian Rejewski, bo to jest postać genialnego człowieka formatu światowego, więc gdyby on nie dostał, to wszyscy inni, którzy dostali, mogliby poczuć się wtedy obrażeni tak naprawdę i nie powinni tego w ogóle zaszczytu przyjmować, choć niektórzy pośmiertnie przecież, ale no myślę, wydaje mi się, powiedzmy, największe kontrowersje wzbudzają jak zwykle osoby nadal żyjące i obecnie działające, więc to pominimy, a co do reszty myślę, że no jak najbardziej.
Mhm. Panie Krzysztofie, wróćmy jeszcze na moment do pana książki, do, do filmu i do tych spotkań. Y, takie lekcje historii. No takie żywe lekcje historii to są, no bo z filmem i z kimś, kto... Y, no właśnie.
Ja też jestem dosyć żywy na tych spotkaniach.
Y, jak dzieci czy młodzież reaguje na takie lekcje, na, na, na dawkę, dużą dawkę historii naszego miasta?
W młodszych klasach, jak jeżdżę nawet wśród siedmiolatków się spotykam, jest to oczywiście te spotkania są inaczej prowadzone dla siedmiolatków, inaczej dla piętnastolatków, bo oni zupełnie mają raz, że inną wiedzę, raz, że inaczej to odbierają. Więc wśród tych, powiedzmy, najmłodszych klas te spotkania są naprawdę żywe i emocjonujące, bo tam pada z mojej strony przynajmniej do nich pełno pytań. Tak staram się, żeby oni współprowadzili niejako tą lekcję, więc jest naprawdę ciekawie, czasami bardzo zaskakująco, czasami śmiesznie nawet, jak padają niektóre odpowiedzi, więc to jest fajne. W starszych klasach wygląda to tak, że najpierw muszą odłożyć telefony komórkowe, więc najpierw jest zgrzyt, a dopiero później, kiedy prowadzę tą narrację, większość zaczyna słuchać, zaczyna słuchać, później pojawiają się nawet jakieś pytania, a czasami na koniec widać nawet zaciekawienie u nich i podchodzą jeszcze po spotkaniu dopytywać się o różne rzeczy i, i, i mówić, że na przykład o, też tam słyszałem o jakimś tam Polaku, o jakimś wydarzeniu i chwalą się, że na przykład u nich w rodzinie też coś ktoś robił, uczestniczył w jakimś wydarzeniu i tak dalej. Więc koniec końców okazuje się, że całe spotkanie nie poszło na marne i jednak ktoś z niego coś wynosi.
Mhm. No może takie lekcje powinny się odbywać po prostu w szkole w ramach lekcji historii.
Ale ja zawsze byłem za tym, nawet w szkole zawodowej czy w technikum miałem raz, raz na tydzień, czy tam raz na dwa tygodnie, byłem powiedzmy dogadany z moją panią profesor, że to ja prowadziłem lekcję historii takiej regionalnej i <laughs> muszę się trochę pochwalić, że kiedy koledzy, to była cała męska klasa jednak w technikum elektronicznym, kiedy koledzy niezbyt uczestniczyli w tych zajęciach prowadzonych normalnie, to na moich lekcjach zawsze słuchali i byli tutaj przynajmniej cichymi słuchaczami, więc nie przerywali i nie przeszkadzali. I z tego, co mówili, to nawet im się to podobało, że mogli dowiedzieć się czegoś o naszym regionie, a nie gdzieś tam o historii ogólnopolskiej czy ogólnoświatowej, bo dla nich i myślę, że dla każdego najważniejsze jest to, co się dzieje u nas w naszym domu, na naszej ulicy, na naszym osiedlu, bo to są te ma- nasze małe ojczyzny i powinniśmy uczyć się właśnie głównie o nich, aczkolwiek w jakimś tam szerszym spektrum. Kiedy uczymy się o tym, co jest nam najbliższe, to wtedy te dalsze informacje same się niejako przyswajają, uzupełniając już naszą dotychczasową wiedzę.
To jeśli ktoś nie będzie miał szczęścia uczestniczyć w takiej lekcji prowadzonej przez pana Krzysztofa Drozdowskiego, może poczytać o tej historii w pana najnowszej książce Zrzuć kajdany, powrót Bydgoszczy do macierzy w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. To jest, rozumiem, książka napisana tak, że i młodszy, i starszy poradzi sobie z tą dawką historii i przyswoi ją sobie tak, by ona była.
Ta książka jest napisana, powiedzmy, w tym takim sznycie naukowym, czyli z przypisami, z bibliografią, z całym warsztatem historycznym. Natomiast no tutaj moi czytelnicy przynajmniej twierdzą, a ja nie, nie będę z nimi polemizował, że mój, moje pióro jest tak lekkie, że można czytać i książki naukowe, które piszę i, i są one dosyć przystępnie napisane, więc myślę, że każdy sobie tutaj z nią spokojnie poradzi.
To już na koniec. Czego my, bydgoszczanie, powinniśmy, moglibyśmy sobie życzyć na te sto lat niepodległości?
Zgody.
O, ładne.
Powinniśmy się wszyscy zgodzić, bo z tym jest coraz gorzej i no to chyba wszyscy obserwujemy jednak mimo wszystko.
No to zgody i panu, i sobie, i nam wszystkim życzę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję również.
Okej. Okay.